W dzisiejszym moim filmie opowiem Wam o powstaniu w warszawskim getcie. Dowiecie się, dlaczego jego historia została zakłamana i nadal nie odpowiada historycznym faktom. Historia powstania, jakie 19 kwietnia 1943 roku wybuchło w warszawskim getcie, została poważnie zakłamana. Stało się tak z wielu powodów, ale jeden z tych powodów wydaje się być najważniejszy. To silny konflikt, jaki targał żydowską sceną polityczną w przedwojennej Polsce. W konflikcie tym chodziło nie tylko o stosunek żydowskich partii politycznych do idei utworzenia żydowskiego państwa w Palestynie i emigracji Żydów z Polski, ale także o stosunek do komunizmu i Związku Sowieckiego. Spośród kilkuset żydowskich bojowników, jacy walczyli w żydowskim powstaniu w warszawskim getcie, wojnę przeżyło jedynie kilkudziesięciu. W zdecydowanej większości byli nimi członkowie żydowskiej organizacji bojowej, która była jedną z dwóch organizacji konspiracyjnych, jakie działały wówczas w warszawskim getcie. Wśród tych, którzy przeżyli wojnę, był między innymi Marek Edelman, przed wojną działacz Bundu, który zaliczał się do żydowskiej lewicy. Działacze Bundu utworzyli w warszawskim getcie żydowską organizację bojową, liczącą około 200 bojowników, ale nie podejmowała ona akcji zbrojnych przeciwko Niemcom. Skupiała się jedynie na budowaniu politycznych wpływów w warszawskim getcie. Dopiero z chwilą wybuchu powstania działacze żydowskiej organizacji bojowej czynnie włączyli się do walki z Niemcami. Bohaterska śmierć Mordechaja Anielewicza, dowódcy żydowskiej organizacji bojowej 8 maja 1943 roku w jednym z ostatnich powstańczych bunkrów przesłoniła fakt, że drugiego dnia powstania Anielewicz wskutek nerwowego załamania nie był w stanie dowodzić walką działaczy żydowskiej organizacji bojowej. Po śmierci Anielewicza dowodzenie organizacją przejął Marek Edelman, któremu udało się przeżyć wojnę. Po jej zakończeniu Edelman pozostał w Polsce i bardzo szybko stał się symbolem żydowskiej walki z Niemcami w czasie powstania w warszawskim getcie.
To właśnie dzięki niemu napisano historię tego powstania. Tyle tylko, że w tej historii Żydowska Organizacja Bojowa stała się organizacją, na której spoczywał główny ciężar powstańczych walk. Tą wersję powielili koledzy Edelmana z Żydowskiej Organizacji Bojowej, którym również udało się przeżyć wojnę. Zyskała ona również wsparcie Żydów, którzy po 1944 roku znaleźli się w aparacie państwowym komunistycznej Polski. Ta wersja szybko znalazła uznanie również na Zachodzie, zwłaszcza w kręgach lewicy. Tak było między innymi w Republice Federalnej Niemiec, w której w 1969 roku do władzy doszli socjaldemokraci z SPD. To właśnie dlatego kanclerz Republiki Federalnej Niemiec Willy Brandt podczas swojej wizyty w 1970 roku w Warszawie złożył wiązankę kwiatów pod pomnikiem bohaterów getta i mówił o bohaterskiej walce żydowskiej organizacji bojowej w czasie powstania w warszawskim getcie. W drugiej połowie lat 70. wersja żydowskiego powstania napisana przez działaczy żydowskiej organizacji bojowej, którzy przeżyli wojnę, zyskała również sprzymierzeńców w środowisku Komitetu Obrony Robotników, którego Edelman również był członkiem. Ta wersja żydowskiego powstania zyskała również wsparcie wielu ośrodków naukowych z Żydowskim Instytutem Historycznym na czele. Dzięki temu wszystkiemu żobowska wersja historii powstania w warszawskim getcie została tak skutecznie utrwalona. Jej największe kłamstwo polega na tym, że wykluczono z niej Żydowski Związek Wojskowy, który powstał znacznie wcześniej niż Żydowska Organizacja Bojowa. Na jego ideowy charakter wpływ miało to, że znaczna część Żydowskiego Związku Wojskowego wywodziła się z Bejtaru, który nawiązywał do idei Włodzimierza Żabotyńskiego, twórcy żydowskiego ruchu narodowego. Bejtar opowiadał się za budową nowego żydowskiego państwa w Palestynie i emigracją Żydów z Polski. Był częścią żydowskiej prawicy, która była znienawidzona przez żydowską lewicę. To właśnie to powodowało, że lewicowa żydowska organizacja bojowa postrzegała Żydowski Związek Wojskowy za faszystów.
Żydowski Związek Wojskowy, jak już wspomniałem, nie tylko powstał wcześniej niż Żydowska Organizacja Bojowa, ale był też znacznie lepiej od niej zorganizowany i miał lepiej wyszkolonych ludzi. Tak naprawdę był jedyną organizacją w warszawskim getcie, która była zdolna do podjęcia walki z Niemcami. Żydowski Związek Wojskowy miał też kontakty z polską Armią Krajową i mógł liczyć na jej organizacyjne wsparcie i dostawy broni. Już przed wybuchem powstania podejmował na terenie warszawskiego getta akcje zbrojne. Tak było między innymi w styczniu 1943 roku, gdy do warszawskiego getta wkroczyły niemieckie oddziały, które po krótkiej walce wycofały się z niego, obawiając tego, że przeciwnik może być znacznie silniejszy niż sądzą. Na pewno tamten incydent miał poważny wpływ na zintensyfikowanie przygotowań przez działaczy Żydowskiego Związku Wojskowego do powstania w getcie. Gdy 19 kwietnia 1943 roku powstanie wybuchło, to członkowie Żydowskiego Związku Wojskowego wzięli na siebie główny ciężar walk. To oni stoczyli najwięcej potyczek z niemieckimi oddziałami pacyfikującymi getto, w tym tę największą, która miała miejsce pomiędzy 19 a 22 kwietnia 1943 roku w rejonie Placu Muranowskiego. Zdecydowana większość działaczy Żydowskiego Związku Wojskowego zginęła w czasie walk, jakie toczyły się na terenie warszawskiego getta pomiędzy 19 a 27 kwietnia 1943 roku. Kolejne dni powstania były okresem likwidowania przez Niemców ostatnich punktów żydowskiego oporu. Dopiero 16 maja 1943 roku Niemcy ogłosili, że powstanie w getcie zostało stłumione. Jest jeszcze jeden aspekt godny odnotowania, który dotyczy powstania w warszawskim getcie. Otóż w jego trakcie doszło do współpracy pomiędzy bojownikami Żydowskiego Związku Wojskowego a polskim ruchem oporu. W wielu relacjach dotyczących tych wydarzeń pojawia się wątek mówiący o tym, że bojownicy Żydowskiego Związku Wojskowego, wspierani przez nieliczne polskie oddziały, które znalazły się na terenie warszawskiego getta, w pewnym momencie wywiesili przy Placu Muranowskim polską i żydowską flagę. Ta flaga miała być symbolem wspólnej walki z Niemcami.
Co ciekawe, ten epizod również został wyrzucony z historii powstania w warszawskim getcie, jaką napisali Edelman i jego koledzy z żydowskiej organizacji bojowej. Po wojnie nieliczni członkowie Żydowskiego Związku Wojskowego, którym udało się przeżyć powstanie i całą wojnę, znaleźli się za granicą. Siłą rzeczy ich głos na temat powstania nie mógł być słyszany w ich dawnej ojczyźnie. Zresztą oni sami o to nie zadbali, zostawiając w ten sposób pole do popisu bojownikom Żydowskiej Organizacji Bojowej z Markiem Edelmanem na czele. Gdy w 1963 roku Dawid Wdowiński, jeden z przywódców Żydowskiego Związku Wojskowego, wydał w Stanach Zjednoczonych swoje wspomnienia, nie zostały one nawet przetłumaczone na język polski. Stało się tak dlatego, że te wspomnienia kłóciły się z wersją historii żydowskiego powstania, jaką napisali Edelman i jego koledzy. Powodów tego, że w historii powstania w warszawskim getcie, jaka została napisana po wojnie, zabrakło jego najważniejszego bohatera, czyli Żydowskiego Związku Wojskowego, było wiele. Ale jeden z tych powodów wydaje się być najważniejszy. To głęboki ideowo-polityczny konflikt pomiędzy żydowską organizacją bojową a Żydowskim Związkiem Wojskowym, sięgający swoimi korzeniami głębokich podziałów żydowskiej sceny politycznej w przedwojennej Polsce. Zasadniczą osią tego konfliktu był stosunek do syjonizmu i idei budowy nowego żydowskiego państwa oraz związanej z nią konieczności wyemigrowania Żydów do Palestyny. Nie tylko to dzieliło przedwojenną żydowską scenę polityczną. Równie ważny był stosunek żydowskich ugrupowań politycznych do żydowskiej religii i tradycji, a także do komunizmu i Związku Sowieckiego. To wszystko dało znać o sobie także w warszawskim getcie. Nieprzypadkowo zresztą bojowcy żydowskiej organizacji bojowej uważali się za jedynych reprezentantów żydowskiego proletariatu i mieli szerokie kontakty z prosowiecką Armią Ludową. Antek Cukierman, jeden z jej działaczy, mówił o tym wprost. Mieliśmy kontakty na różnych poziomach z Armią Ludową, bo oni byli przyjaźni dla Żydów, a poza tym Żydzi odgrywali centralną rolę w komunistycznej partii w Polsce. Ta optyka była całkowicie nie do przyjęcia dla Żydowskiego Związku Wojskowego, a także dla Armii Krajowej, która miała opory przed współpracą z żydowską organizacją bojową.
Ta różnica ideowa pomiędzy Żydowskim Związkiem Wojskowym a Żydowską Organizacją Bojową uwidoczniła się najmocniej po tym, jak 13 kwietnia 1943 roku berlińskie radio wyemitowało komunikat o odkryciu masowych grobów polskich oficerów w rejonie Katynia. Dla działaczy Żydowskiego Związku Wojskowego, w znacznej części byłych polskich oficerów, stało się wówczas jasne, że za tą zbrodnią stoją Sowieci. Tymczasem dla bojowców z Żydowskiej Organizacji Bojowej komunikat berlińskiego radia był jedynie kolejną niemiecką prowokacją. Ale oprócz tych wszystkich różnic ideowo-politycznych pomiędzy obydwiema żydowskimi organizacjami istniał również głęboki konflikt o to, kto stanie się przywódcą całej żydowskiej konspiracji. Jeszcze przed wybuchem powstania dowództwo Żydowskiego Związku Wojskowego usiłowało podporządkować sobie żydowską organizację bojową. Najpierw w ramach Żydowskiego Komitetu Narodowego, a potem w ramach Żydowskiego Komitetu Koordynacyjnego. Ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Gdy wybuchło powstanie, dochodziło oczywiście do współpracy pomiędzy nimi, ale szybko okazało się, że nawet wspólna walka z Niemcami nie jest w stanie zasypać różnic pomiędzy nimi, ponieważ te różnice są zbyt głębokie. Ten konflikt pomiędzy nimi dał również znać o sobie po wojnie. Tyle, że wtedy chodziło już tylko o to, w jaki sposób zostanie spisana historia powstania w warszawskim getcie. To właśnie dlatego ocaleli z wojennej pożogi działacze żydowskiej organizacji bojowej, którzy ją napisali, wykluczyli z niej działaczy Żydowskiego Związku Wojskowego, swoich największych politycznych przeciwników. W następnym moim filmie opowiem Wam historię profesora Leona Kozłowskiego, premiera rządu w sanacyjnej Polsce, który w czasie II wojny światowej przeszedł na stronę Niemców. Dowiecie się, dlaczego to zrobił i co chciał w ten sposób osiągnąć. Ten film zatytułowałem Mianowany zdrajcą. Gorąco zapraszam do oglądania.
Szanowni Państwo, właśnie ukazała się moja najnowsza książka, którą zatytułowałem Operacja Czwarta Rzesza. Udowadniam w niej, że scenariusz, w którym przyjęto, że Niemcy całkowicie przegrały II wojnę światową, jest jednym wielkim nieporozumieniem. Było zupełnie odwrotnie. To Niemcy wygrały II wojnę światową i ja tego w swojej książce dowodzę. Z mojej książki dowiecie się również o tym, jakie skutki to zwycięstwo ma nadal dla Polski i całej Europy. Gorąco zachęcam wszystkich do jej zakupienia i przeczytania. Dziękuję Wam za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować panom Dariuszowi Kwoka i Grzegorzowi Łojko, srebrnym patronom kanału Zakazane Historie. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem.